Masz psa i auto pełne sierści? Znam to. Ale co, jeśli powiem ci, że pozbycie się jej jest prostsze, niż myślisz, a potrzebujesz tylko jednej rzeczy, którą prawdopodobnie masz już w domu? Koniec z walką o czyste wnętrze auta. Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do twojego auta. enimo kropka net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Dobra, wracamy do sierści. Genialny sposób, który zmieni twoje życie, to gumowa rękawiczka. Tak, zwykła gumowa rękawiczka do sprzątania. Trik jest prosty jak budowa cepa. Po pierwsze, lekko zwilż rękawiczkę. Nie ma być ociekająca wodą, tylko delikatnie wilgotna. Po drugie, załóż ją na dłoń i energicznie przeciągaj po tapicerce, siedzeniach, dywanikach, wszędzie, gdzie zalega sierść. Zobaczysz, jak sierść zaczyna zbijać się w łatwe do zebrania kulki. To działa, bo guma tworzy tarcie elektrostatyczne, które przyciąga włosy. Totalny game changer, prawda? Ale to nie wszystko. Po zebraniu większości kulek rękawiczką użyj dobrego odkurzacza samochodowego ze specjalną końcówką do sierści. Pomoże on usunąć te drobniejsze, uporczywe włoski, których rękawiczka mogła nie złapać. I pamiętaj o regularności. Jeśli czyścisz auto raz w tygodniu przez pięć minut, nigdy nie dopuścisz do nagromadzenia się sierści. To łatwiejsze niż generalne sprzątanie raz na miesiąc. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo kropka net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.